Witamy i pozdrawiamy z trasy pielgrzymki. Jak przystało, trzeba się trochę przejść. Tym bardziej towarzyszymy teraz grupie Świętego Wojciecha, która wyruszyła z Brzozowa i ze mną jest siostra.
Justyna.
Siostro Justyno, czym dla siostry jest świętość? Bo dzisiaj o świętości na szlaku pątniczym mówimy i o nią się modlimy.
Świętość to po prostu dawać siebie wszystko dla, dla Boga, dla ludzi, dla samego siebie po prostu.
Jak siostra odkrywa tę świętość codzienności, a zwłaszcza tu na pielgrzymce?
Poprzez modlitwę, poprzez y, otwieranie siebie, poprzez to, jak potrafię się wyciszyć i zajrzeć w głąb siebie.
Więc dziękuję siostrze za, za tę refleksję. A tak wracając właśnie do pielgrzymowania, jak siostra sobie wyobraża życie bez pielgrzymki?
Właśnie sobie nie wyobrażam. W tamtym roku byłam po raz pierwszy, złapałam tego bakcyla i robiłam wszystko, żeby w tym roku pójść. Mam nadzieję, że uda mi się to kontynuować. Idę z córką i z siostrą i myślę, że, że damy radę kontynuować.
Więc teraz czas na pozdrowienia dla tych, którzy po drugiej stronie nas słuchają i oglądają i teraz nas widzą.
Pozdrawiam mojego syna, mojego męża, rodziców, którzy opiekują się naszymi dziećmi i teściów, całą rodzinę, wszystkich znajomych i przyjaciół. Gorąco zachęcam do pielgrzymowania. To jest coś niesamowitego, coś pięknego. Nie da się tego opowiedzieć. Łzy same cisną się do oczu, wchodząc do Częstochowy, widząc już y, sanktuarium, po prostu nie da się tego opowiedzieć. To trzeba przeżyć.
No właśnie, to trzeba przeżyć, więc zapraszamy na pątniczy szlak. Bądźcie razem z nami, siostra to potwierdza.
Tak, zdecydowanie.
Jak widać, uśmiech jest, radość też, więc zmęczenia nie ma, słońce świeci, a my ruszamy, bo grupa Świętego Wojciecha przeżywa nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Pielgrzymka to czas, kiedy wędrujemy, to czas, kiedy przemierzamy polskie drogi, aby dotrzeć do wyjątkowego domu w centrum Polski, stolicy duchowej naszego narodu, Jasnej Góry. I tak jest, że w grupie Świętego Wojciecha mamy okazję towarzyszyć pielgrzymom. Ze mną siostry.
Ewelina?
Kinga.
Właśnie, który raz wybrałyście się już na pielgrzymkę? Chyba nie pierwszy.
Y, Nie, ja po raz drugi. W tamtym roku był mój pierwszy raz, a teraz drugi raz.
A ja po raz czwarty.
No to jednak jakieś doświadczenie jest, choćby jednej pielgrzymki. Siostra tak trzyma śpiewnik. Śpiewnik jest pielgrzymowi potrzebny?
No oczywiście, że tak, żeby śpiewać, bo po to się idzie, żeby się modlić, żeby śpiewać, a kto śpiewa, ten się drugi raz modli.
No właśnie, kto śpiewa, modli się dwa razy. W tym roku ukazała się nowa wersja śpiewnika, więc mamy ukazaną drogę w drogę z nami. No i też odniesienie do roku beatyfikacji rodziny Ulmów. Taki śpiewniczek pielgrzymi mają w swoich zasobach. Otrzymali go przy zapisach, więc jak widać siostrze on towarzyszy. Lubi siostra śpiewać?
Tak, lubię śpiewać, chociaż nie, nie biorę nie wiadomo tam jakiegoś czynnego udziału w tym, ale, ale śpiewam.
To dobrze, bo w niebie wszyscy pewnie będziemy śpiewać na Bożą chwałę. A jeżeli mówimy o niebie, dzisiaj myślimy o świętości. Modlimy się o świętość i tej świętości zapewne pragniemy, bo Kościół jest święty. Czym dla siostry jest świętość?
Dla mnie świętość jest czymś wielkim. Po prostu uwielbiam się modlić, uwielbiam chodzić do kościoła, na różne pielgrzymki, na drogi krzyżowe, w których uwielbiam brać y, y, udział, bo po prostu to mi daje dużą wiarę w siebie.
Dziękuję za tę wypowiedź, a jestem ciekaw, co na to siostra Kinga. Więc jak to jest z świętością w twoim życiu, zwłaszcza w życiu młodej osoby?
E, No to ja tak samo i ja też właśnie bardzo uwielbiam śpiewać i tak samo przez to jeszcze bardziej chwalimy Pana Boga i dla mnie właśnie śpiew y, pomaga w tym, w tej świętości.
No właśnie, bo wtedy człowiek inaczej się czuje, jest radośnie i słyszymy gitarę, słyszymy śpiew księdza Karola Burdy, przewodnika tejże grupy. No właśnie, pielgrzymka to szczególny czas, o którym mówicie, więc macie też szansę pozdrowić tych, którzy was słuchają i nawet w tym momencie oglądają.
E, Ja pozdrawiam moją całą rodzinę i, no, i moich wszystkich przyjaciół.
Ja pozdrawiam mojego męża, którego ze mną niestety nie może być, moje dzieci, moją córkę Martynę, syna Dawida oraz moich rodziców i teściów.
No, nie może być, bo został z dziećmi, więc żona i mama może ponieść te różne intencje i sprawy, więc na pewno niech promienie świętości docierają do waszych domów, do waszych spraw, do waszych rodzin. Ja dziękuję za to spotkanie. Pomachajmy tym, którzy nas oglądają. Oczywiście wędrujemy. Do tego wędrowania możecie się też dołączyć. Zapraszamy, liczymy na waszą modlitwę, ale też do zobaczenia na pątniczym szlaku. Postój to czas, kiedy można sobie postać. No my z Tobiaszem stoimy i odpoczywamy w ten sposób, ale mamy szansę też porozmawiać i popatrzeć prosto w oczy naszym pielgrzymom duchowym, do czego też was zachęcamy. Śledźcie nas. Tobiaszu, która to pielgrzymka już dla ciebie?
Yy, siódma.
To można powiedzieć, że taka pełnia, której doświadczasz. I w ogóle czym dla ciebie jest pielgrzymowanie?
Yy, jest to takie dla mnie reset po całym roku. Yy, taki w końcu czas modlitwy, medytacji i takiego oddania się Panu Bogu.
Patrzę na ciebie jako młodego człowieka i tak mógłbym powiedzieć, jakoś mądrze mówisz, bo jak widać młodzi pewnie szukają takich chwil, żeby się zresetować. W ogóle jak to się zda- stało, że w ogóle ten reset ktoś wcisnął i siedem lat temu ruszyłeś na pielgrzymkę?
A to brat mnie przekonał, bo też chodził dużo, teraz niestety nie ma czasu. I tak w sumie jeździliśmy z mamą po brata właśnie do Częstochowy z dziesięć lat temu. I tak w sumie Tam ktoś mi powiedział, żebym poszedł pierwszy, tak, żebym poszedł, żebym spróbował i poszedłem w wieku dwunastu lat. I jakoś tak poszło z górki już.
Z górki poszło i dzisiaj nawet o tym mówi. Jest odważny, jak widać. No i można powiedzieć, pałeczkę przyjąłeś po bracie, więc jak widać musisz znaleźć później kogoś, więc póki nie znajdziesz, to jeszcze się pewnie zobaczymy. Dzisiaj też myślimy o świętości Kościoła. O, o tę świętość się modlimy. Czym dla ciebie jest świętość? W ogóle jak rozumiesz świętość?
No to rozumiem to tak, że osoby, które tak całkowicie oddały się Bogu i że robiły jakieś takie rzeczy, nie wiem, jak to powiedzieć do końca.
Myślę, że myślisz o tym, że świętość to właśnie takie powierzenie swojego życia Panu Bogu, mimo że to życie czasem bywa słabe, trudne, niełatwe. Wiemy, że w tym wszystkim mamy Boże wsparcie.
Zgadza się.
No, jakoś tak próbowałem też wspomóc Tobiasza. Dziękuję mu za to, że tutaj jest z nami. Możesz przekazać pozdrowienia.
Pozdrawiam mamę, brata, całą rodzinkę, moją dziewczynę. No i wystarczy.
Zapewne rodzice są dumni, że ich syn ich wspiera, a dziewczyna tym bardziej zadowolona, że po takiej drodze stąpa jej przyszły, jak ufamy, mąż, o co też będziemy się modlić.
Właśnie tak.
Ale chyba nie Sara.
Nie, nie Sara.
No bo Tobiasz miał Sarę, a tu Tobiasz ma kogo?
Weronikę.
Pozdrawiamy Weronikę i zapraszamy na pątniczy szlak, abyście razem dotarli do tronu Matki Bożej. I tak bywa, że postój się kończy. Jesteśmy świadkami wyjścia grupy świętego Jacka. Słyszymy księdza Marcina, który jest zawsze głośny. Ksiądz Marcin tutaj mobilizuje swoich pielgrzymów, aby zwartą grupą opuścili to miejsce. Więc tym bardziej dziękujemy gospodarzom za ich przyjęcie. Odpoczynek w cieniu po całym dniu w słońcu. Siostro Ewo, udało się odpocząć?
Tak bardzo. Jestem zrelaksowana. Zmierzamy teraz do ostatniego odcinka drogi. Naładowałam akumulatory na jutrzejszy dzień i jestem z tego bardzo zadowolona.
To gdzie dzisiaj śpicie?
Dzisiaj śpimy w Róży.
O, z różami. Róża ma piękny kwiat, ale też ma ciernie, kolce, więc jak patrzymy na nasze życie, to pewnie podobnie w naszym życiu.
Podobnie, tak jest.
Jest to, co piękne, ale też jest to, co trudne. I tak może na koniec, czym dla siostry jest świętość?
Świętość jest bardzo, czymś ważnym dla mnie. Jest to czas, jest to coś bardzo ważnego, co muszę w jakiś sposób, przeżywam to tak osobiście. Także no jest to bardzo ważny, bardzo ważny element mojego życia.
Tym bardziej niech pozostanie ważny dla nas wszystkich, jak siostra Ewa podkreśliła. Póki co patrzymy na pielgrzymów z grupy świętego Jacka, którzy się mobilizują, aby wyruszyć w dalszą drogę. Tutaj bracia zwarci. O, nie boimy się mikrofonu.
Tak, a to różnie bywa.
Bardzo prosimy, pielgrzymi grupy Świętego Jacka, podchodzimy już, formujemy się,
Brat tylko powie, który raz jest na pielgrzymce, jak ma na imię.
Czwarty.
wstajemy.
Czwarty raz, więc życzymy dobrej drogi.
Ubikacji już tam wszyscy powychodzili. Ktoś tam poszedł jeszcze do ubikacji z naszej grupy, widzieliście?
Patrzymy, tuby są gotowe, znaczek przygotowany, ksiądz Marcin już sprawdził obecność.
Wszyscy wyszli, tak? No to już, znaczek, podchodzimy tutaj do chodnika, zatrzymujemy się przy chodniku.
No i grupa Świętego Jacka prawie gotowa do wyjścia, ustawia się na linii startowej, no przy chodniku. Tak to, to bywa z wyjściem, więc tym bardziej zapraszamy Was do tego, byście z nami wyruszali w drogę także z różnych postojów, a w ciągu dnia wiele momentów, kiedy można się zatrzymać i zobaczyć, co dzieje się na pątniczym szlaku. Oczywiście pielgrzymka kropka przemyska kropka p l i wszelkie media naszego Radia Fara.
Przede wszystkim żyć według przykazań. To jest dla mnie właśnie taka świętość, żeby być godnym, yy, godnym właśnie żyć według, iść naśladować Pana Jezusa i Jego drogą. Na pielgrzymce jestem pierwszy raz.
Ufamy, że nie ostatni. Ja trochę widzę, że ręka się siostrze Dominice trzęsie, ale dała radę, więc takie rzeczy tylko na pielgrzymce. I mamy siostrę Zuzannę.
Dokładnie. Dla mnie świętość jest miłością właśnie, że ludzie kochają bardzo Pana Boga i uczęszczają też do kościoła, dlatego dążą właśnie do tej świętości.
Dziękujemy bardzo za te słowa, bo świętość, można powiedzieć, równa się miłość. Siostra Zuzia nam tu bardzo ciekawie powiedziała. Myślę, że bardzo mądrze. Siostra nie pierwszy raz na pielgrzymce.
Pierwszy.
A jednak pierwszaków tutaj mamy, nie wiem jak chłopaki, też pierwszy raz, cała grupa, więc na pewno się nie przestraszyliście. Już dzisiaj będziecie na naszej wizji, więc poproszę cię, możesz podać mikrofon i po chwilę poczuję się redaktorką.
No to dla mnie świętość to jest takie dawanie świadectwa też przede wszystkim e, o tym, że no wierzy się w tego Pana Boga, e, kochać tego drugiego człowieka, że pokazywać, że jednak jest gdzieś w naszym życiu ten Pan Bóg, że cały czas w Niego wierzymy. Mm, To jest takie moje zdanie i tak, tak uważam, także i mówię tak samo pierwszy raz dopiero na pielgrzymce, może nie ostatni, nie mówię. Zobaczymy, co będzie w kolejnym roku.
Dla mnie świętość to taka stan, do którego chrześcijanie chcą dążyć przez całe swoje życie poprzez dobre uczynki.
Dziękuję wam za te wypowiedzi. One są nam tu potrzebne. Jak widać, młodzi ludzie ciekawie patrzą na życie, patrzą na świętość. Mam nadzieję, że pierwszy raz na pielgrzymce to nie ostatni. Jeszcze się zobaczymy. Póki co myślimy o Światowych Dniach Młodzieży, bo za niedługo Lizbona i wiemy, że wielu wyjeżdża z terenu naszej archidiecezji i z różnych zakątków świata, aby spotkać się z papieżem Franciszkiem, więc tym bardziej polecajcie swoich rówieśników i mam nadzieję do miłego spotkania. Póki co pozdrawiamy wszystkich, którzy młodo się czują i nas słuchają, także oglądają. A wszystko na stronie pielgrzymka kropka przemyska kropka p l.